Halo, halo, witajcie. Tu Radio Szczumic. Dzisiaj z czatu Telegrama Radia Szczumic Ewa wrzuca bardzo ciekawe i niepokojące materiały, jak w tytule, który Wam się wyświetla. Brzmią niewiarygodne, ale są poszlaki, że jest to prawda. Skoro są poszlaki, to myślę, że jest to wystarczające, żeby o temacie powiedzieć i poczynić te najprostsze kroki, które tu są widoczne. A że jest coś na rzeczy, to na końcu udowodnię, <laughs> nie udowodnię. Wrzucę kolejną poszlakę, która coś pokazuje, fragment filmiku bardzo ciekawego. Mamy rozporządzenie z 2015 roku o wynoszeniu rejestrów USC z gmin. To niby wcale digitalizują ten rejestr, a księgi wynoszą, podczas gdy przy digitalizacji dochodzi do fałszerstwa. W celu ratowania waszego prawa do życia w Polsce na terenie Polski można wysłać wniosek do gmin, żeby wydali dokumenty. No i jeśli to jest tylko poszlaka i nawet nie okaże się prawdą, to taki wniosek można wysłać, to nie zaszkodzi, a może coś zabezpieczyć. To jest Tymczasowa Rada Stanu 2019.wordpress.com, tak strona się nazywa. Na tej stronie autorka zebrała te informacje. Wniosek o potwierdzone kserokopie z oryginalnych rejestrów gmin. Jest wniosek, plik do pobrania, można rozważyć. Słuszni spalili już gminne rejestry USC Polaków, by zatrzeć ślady istnienia narodu Polski? To pytanie. Szanowni Państwo, nawiązując do tego, że po internecie krążą informacje, że od 1 maja 2021 roku państwo polskie przestaje istnieć, wchodzimy pod jurysdykcję państwa słusznego. I ja, tak jak mówiłem, na końcu tego nagrania, poczekajcie spokojnie, puszczę fragmencik świeżutki, żebyście mieli świadomość, jak bardzo nie jest to abstrakcyjne. Brzmi abstrakcyjnie. Tak jak pomyślcie o pandemii całoświatowej 2 lata temu, gdyby wam to ktoś powiedział, brzmiałoby abstrakcyjnie? Brzmiałoby. Więc poszlaki powinny wystarczyć, żeby poczynić tak prosty krok, jak wysłać ten wniosek do Urzędu Stanu Cywilnego. Od 2015 roku akta USC Narodu Polskiego zostały zdigitalizowane i nasze dane bez wiedzy i zgody Polaków zostały przeniesione do zdigitalizowanego cyfrowego rejestru międzynarodowego, w którym zostaną poprzekręcane nazwiska. Na przykład nie używa się polskich znaków, całe imiona, nazwiska są spisane wielkimi literami. Jest to więc masowe fałszerstwo na wielką skalę. Na podstawie rozporządzenia z 2015 roku istnieje możliwość wynoszenia rejestrów USC z gmin, nie tylko tych zdigitalizowanych, ale i niezdigitalizowanych. Mówi o tym rozporządzenie ministra spraw wewnętrznych z dnia 9 lutego 2015 roku. To jest to rozporządzenie, na które można sobie zerknąć na początku, jest link u góry.
W sprawie sposobu prowadzenia rejestru stanu cywilnego oraz akt zbiorowych rejestru stanu cywilnego, Warszawa i tak dalej. Wygląda więc na to, że likwiduje się fizyczne dowody, czyli ślady pobytu na naszych terenach narodu polskiego, robi się podmiankę narodową. Unicestwia się nas całkowicie. Czy takie pytanie autora akta spłynęły w Krakowie? Pamiętacie pożar w Krakowie w zeszłym roku? To chyba była jesień, może początek zimy. Według informacji autorki, ludziom, którzy chcą sprawdzić w gminach te rejestry, mówi się, że one są, ale nie mają prawa do nich, czy one fizycznie są, tak, nie zdigitalizowane, ale nie mają prawa tego sprawdzić. Wygląda na to, że suweren nie ma żadnych praw, tak? Nie ma praw wglądu w dokumenty dotyczące siebie samego. Naród polski przestaje istnieć. Jeśli do tego dołączy się już istniejące prawo do zmiany numeru PESEL, a takie jest, no to wystarczy oszustom słusznym, by przenieśli nasze dobra na siebie i jak tylko się nas pozbędą za pomocą fałszywego COVID-a na przykład, czy innych narzędzi, no w aktach, no przestaniemy istnieć w aktach dodatkowo, będzie można wszystko sfałszować i powiedzieć, no skąd wy się tu wzięliście, to nie wasz kraj, jesteście imigrantami. I tu i wtedy ci, którzy przejmą nasze tereny, taki cytat, będą mogli zapytać, kim ty jesteś? Ciebie i twoich przodków tutaj nie było. Nie masz na to żadnych dowodów, że byli. Tu nie było państwa polskiego. Ty jesteś nielegalnym imigrantem. Musimy cię stąd wywieźć na wyspę dla nielegalnych imigrantów. Pozostawia autorka do refleksji. Na dole poniżej są jeszcze fragmenty tego rozporządzenia, gdzie jest mowa o przechowaniu numeru PESEL, o wynoszeniu dokumentów, tych akt, tak, z urzędów. I no polecam do swobodnego, spokojnego zapoznania się z tym materiałem z tego portalu. Oczywiście linki zamieszczam. A teraz fragment nagrania, który zamieścił dzisiaj Detektyw Prawdy. Fragment, wy zobaczcie sobie całe, też będzie link. Tańczą i śpiewają na lotnisku w Warszawie i to długo, długo, długo i ten wężyk, który oni tak ciągną w takim zawijasie, rośnie i rośnie. Co oni tu robią i z czego się cieszą? Co świętują? Zostawiam do waszej rozwagi, pod waszą rozwagę zostawiam i zastanowienie się nad tematem. To są poszlaki. Ale dla tych, którzy temat czują i śledzą trochę bardziej, wiedzą, że jest ich znacznie więcej. Więc może warto skorzystać z tych wniosków i spróbować dostać potwierdzenie i kserokopię z oryginalnych rejestrów gminy przed 1 maja. Z Panem Bogiem, trzymajcie się.